Opowiem Wam o historii tego tripa, który teraz trwa, która tak naprawdę zaczęła się parę miesięcy temu. W momencie, kiedy wymyśliliśmy sobie coś, co się nazywa Overlanding Challenge, Piotr jako pierwszy zapisał się na cały ten trip, na całe to wydarzenie i na całym tym wydarzeniu bardzo fajnie się bawił, bardzo fajnie w tym temacie uczestniczył. Ma kawałek, bo gość mieszka generalnie na północy Norwegii. I wracając z tego wypadu, pod Tallinem zepsuł mu się samochód. Niby nic wielkiego, niby nic strasznego, poza tym, że Estończycy w jednym serwisie chcieli go strasznie zdoić, jeżeli chodzi o części. Potem poszukaliśmy części w Polsce i okazało się, że te części można kupić znacznie, znacznie taniej. Przetransportowaliśmy je do Estonii, do innego serwisu, który chciał się podjąć naprawy. Naprawił, ale Piotr już nie miał czasu i miał możliwości generalnie przewieźć tego samochodu z powrotem do siebie do Norwegii. No i co teraz począć? W zasadzie trochę zgłosiłem się na ochotnika. W tym momencie jestem na promie z Tallina do Helsinek. Płynę z autem pod podkładem. Pierwszy raz w sumie płynę tak wielkim promem, bo to jest ogromne. To ma 8 pięter, pierdyliard samochodów, tryliard ludzi, bary, restauracje, kabiny, wszystko tak naprawdę. 8 pokładów. Ogromna sprawa. I zaczynam tak naprawdę moją podróż po Skandynawii. Zaczynam od Finlandii, może zahaczę Szwecję, może niekoniecznie, tam gdzieś na północy. I potem przecinam Norwegię i tak naprawdę dojeżdżam do Piotra. Niby krótki trip, niby nie, ale to jest wbrew pozorom z Helsinek samych do niego to jest 16 godzin jazdy. Grubo ponad 1000 kilometrów. Podróż się zapowiada ciekawie, ponieważ biorąc pod uwagę, że mamy dzisiaj tak naprawdę pierwszy dzień, no drugi dzień już można powiedzieć. Wyleciałem w piątek wieczorem, przyleciałem do Tallina, gdzie leciałem z przesiadką z opóźnionym samolotem z Krakowa i niestety mój bagaż został w Warszawie. Poleciałem Kraków, Warszawa, Warszawa, Tallinn. I tak naprawdę wybiegłem z jednego samolotu, przebiegłem się do drugiego. Tutaj był pierwszy problem, co się okazało na lotnisku, że tego bagażu nie ma. W zasadzie trochę się tego spodziewałem ze względu na tak krótką przesiadkę, ale łudziłem się, że może komuś się chciało. Jak widać, nie. Drugą rzecz, jaka było, że o godzinie trzeciej tak naprawdę meldowałem się w hotelu, który w Estonii jest taki trend automatyzacji wszystkiego, co tylko istnieje. Aplikacje do parkingów, hoteli, po prostu wszystko, co idzie, elektronizacja, automatyzacja i tak dalej. I do hotelu się logujesz ze względu, znaczy logujesz się, dostajesz maila, kodziki, wchodzisz, skanujesz dokumenty, etc., etc.
I co się okazuje, generalnie jeżeli chodzi o hotel, no to też był problem z zalogowaniem się, bo tam coś nie działało, recepcja oczywiście nie odbierała, no ale jakoś mi się udało. No i oczywiście bez własnych ciuchów, z nikłym zapasem, który miałem u siebie w bagażu podręcznym. Potem pojechałem po samochód. Jak już pojechałem po ten samochód, to okazało się, że samochód jest sprawny, wszyscy są na miejscu, przejechałem się kawałek samochodem i nagle zaczęło się spod maski dymić. No i co dalej tu zrobić? No to zawijka na prędce i jedziemy z powrotem do serwisu.
A w tym momencie wróciłem do warsztatu, bo jest gdzieś wyciek paliwa do komory silnika. No i jest zabawa szukania tego, gdzie to jest.
Panowie ten temat ogarnęli. Okazało się, że o-ring na wtrysku do powrotu po prostu był stary, zniszczony, nie wiem, po prostu przeciekało paliwo i lało na górną pokrywę, potem skapywało delikatnie na tył rozgrzany, no i to wszystko tak niefuśnie parowało. Temat został opanowany i następnie bagaż nawet okazało się, że dojechał do Tallina około godziny 14, no i potem o godzinie 17 wylądowałem na promie, pierwszy raz takim dużym. No i zobaczymy, co się wydarzy dalej. Generalnie jestem bardzo ciekaw, bo nigdy nie byłem w Skandynawii, to jest moja pierwsza taka podróż. Z nie swoim samochodem, z namiotem dachowym i z rzeczami, które tak naprawdę też nie są moje, więc ahoj przygodo!
No tak wygląda pod podkładem. Mniej więcej już zapakowani. Zaraz się wrota otworzą. Będzie można wyjeżdżać. Wyjeżdżamy tyłem, wjeżdżaliśmy przodem. Tada! Ciężarówki już zapalone. Wszyscy gotowi do startu. Lecimy.
A tak wygląda miasto portowe. No, możecie się zastanawiać, dlaczego jadę w deszczu bez wycieraczek. Pomyślmy. Są dwie możliwości. Albo trenuję wzrok w jeździe w deszczu przed rajdowymi mistrzostwami Finlandii, albo Land Rover stwierdził, że nie będą działać wycieraczki w najmniej odpowiednim do tego momencie. Wybierzcie sami.
No, chciałbym zaznaczyć, że mam do przejechania jeszcze prawie 1000 km. Więc mam nadzieję, że przestanie padać. Już abstrahując od tych wycieraczek, jest tutaj naprawdę mimo pogody pięknie. To już końcóweczka Finlandii. Po lewej stronie mamy Szwecję. Zjeżdżamy nad zatoką. Witam bardzo serdecznie, witamy was z Norwegii. Jestem w tym momencie na wyspie Senja. Patrzcie, napawajcie się tymi pięknymi norweskimi widokami. Jeździmy sobie po wyspie, konkretnie jeżdżę sobie po wyspie. Tutaj możecie zobaczyć te czerwone tyczki. Te czerwone tyczki to nie są słupki jakieś tam wyznaczające ilość kilometr drogi, tylko to są słupki, gdzie ma biec droga. Teraz ją widać, ale za parę tygodni podejrzewam, że nie będzie, kiedy będzie już zimno. I teraz zimno i spadnie śnieg oczywiście, bo tu może nie spadnie jakoś niesamowitej ilości, ale no na tyle przeszkadzający, że może to być problem. Tutaj bardzo dużo Norwegów porusza się na skuterach śnieżnych, na jakichś kładach z gąsienicami. No, na lato mają normalne osobówki, w zimie mają terenówki z napędem na 4 koła. No, generalnie robią co mogą. A tutaj też możemy zobaczyć no, przepiękny, naprawdę przepiękny krajobraz, jeżeli chodzi o... O, teraz wyłania się to wszystko tak naprawdę, po co się jeździ do Norwegii. Czyli te niesamowite widoki, tą prostotę. To wszystko, co tutaj jest, tak piękne. To możecie zobaczyć, jak tak naprawdę kiedyś tutaj się żyło, czyli w tych ich klasycznych tutaj domach z drewna i z tym mchem na dachu. Proste domy, jak widać, na jakichś dziwnych fundamentach z kamieni.
Pięknie to wygląda. Jakieś budynki gospodarcze. No niech mi ktoś nie powie, że to nie ma klimatu. Z takimi widokami, gdziekolwiek się nie obejrzeć, jest pięknie. Nawet przy takiej, bym powiedział, teoretycznie średniej pogodzie. O, taka izba. O! Jeżeli chodzi o Norwegię. Norwegia jest z pozoru, tak naprawdę wszystkim w Polsce się kojarzy z dwoma rzeczami. Że są fiordy i jest tak naprawdę drogo. I że tu się zarabia. To trzy w zasadzie. Jak to wygląda w rzeczywistości? Mianowicie są takie miejsca, mówimy tutaj bardziej o południu, którego nie zwiedziłem i o tych stereotypach, a w tym momencie jesteśmy na północy, jesteśmy za kołem podbiegunowym na wyspie Senja. I tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o pracę, wcale nie jest tak łatwo, jakby się mogło wydawać. Młodzi ludzie stąd bardzo często wyjeżdżają. Norwegowie bardzo, ale to bardzo żyją w zgodzie z naturą. Jest to na takim poziomie, że potrafią sami płynąć sobie kajaczkiem, sami płynąć supem i sprzątać śmieci. Tu nigdzie nie ma śmieci. Nigdzie. Poza miejscami do tego oczywiście wyznaczonymi, czyli kubły i tak dalej, i tak dalej. Ale poza tym nie ma nigdzie śmieci.
Tu macie całe wzgórze, które było jednym wielkim fortem. Cały ten fort jest połączony tunelami. Do niektórych można wejść, do niektórych nie można wejść. Trzeba omijać. Tu mamy działo zachowane w super stanie. Teraz dopiero tak naprawdę widać ogrom tego fortu. Mamy jedno stanowisko, najprawdopodobniej przeciwlotnicze. Tam mamy haubicę, haubica ma działo, tam jest kolejne działo, tam jest kolejne działo, tam pomiędzy nimi jest jeszcze jedno, tam jest jeszcze. I to wszystko jest połączone tunelami.
No to mój towarzysz podróży na te kilka dni. Tu możecie zobaczyć, jak ładne domki tutaj są w Norwegii. To jest normalny, przeciętny domek, jeden, drugi, nic na pokaz, żaden hotel. A tu widoki. Jeszcze raz widoki. I po raz trzeci powiem widoki.
Jest takie jeszcze prawo 150 metrów, to znaczy możesz się rozbić, możesz kempingować w każdym miejscu do 2 dni. Nie wiem, jak jest z terenami prywatnymi, ale jeżeli nie są terenami prywatnymi, do 150 metrów od zabudowań. Możesz się rozbić i nikt nie powinien ci zwrócić uwagi. Są aplikacje, które pokazują, gdzie są miejsca noclegowe. Przez co panoszy się tu bardzo dużo obcokrajowców. Znaczeniem panoszy się, bo wjeżdżają w miejsca i kempingują w miejscach, których nie do końca powinni. Niby można wszędzie, ale kultura też pewnego rodzaju wymaga. I kurczę, siedzą tak na cwaniaka i jest tego zbyt dużo miejscami i zbyt to jest problematyczne, jak wielkimi sprzętami potrafią wjeżdżać w miejsca, w które nie do końca powinni. Przez co lokalsi się trochę irytują. Aczkolwiek poza tym bardzo lubią turystów, bardzo serdecznie podchodzą do turystów. Też fajnie jest pod kątem turystów, że bardzo dużo rozmawia się tutaj po angielsku. Jak widać, Norwegia to nie tylko morze, ale są też i jeziora jak w Finlandii. Ciekawostka a propos Finlandii, bo to się nazywa Kraina Tysiąca Jezior. Ale wiecie, ile tak naprawdę jest tych jezior? Ja sprawdziłem i uwaga, 190 tysięcy. 190 tysięcy jezior, dla porównania w Polsce jest około 7 tysięcy powyżej 1 hektara. Także też trochę jest. Teraz możecie zaobserwować monumentalizm, jaki oferują nam fiordy norweskie. Niestety jest to szeroki kąt i nie obrazuje tego ogromu, ale tu mamy praktycznie poziom morza na tych jeziorkach, a tu mamy ogromne góry, naprawdę wielkie masywy. Najwyższa góra tej wyspy ma 1001 metrów. Nie wymówię jej nazwy, ponieważ nie pamiętam, pewnie się gdzieś tu pojawi. I ona tak naprawdę ma styczność z poziomem morza, czyli macie 1000 metrów w górę od poziomu morza, co jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
A teraz będziemy mieli piękny i majestatyczny zjazd do tak naprawdę podnóży fiordu, do małej, malowniczej miejscowości. I takim oto widokiem żegnam się z Senią. Potem wycieczka do Tromsø, a stamtąd samolot do Polski.
Żegnam się z wami z tej pięknej Norwegii. Tutaj mamy ostatnie widoki wyspy Senja. I tak naprawdę co? No trzeba tu wrócić. To jest tak pięknie, że trzeba tu wrócić.